Dzień dobry, witam Was, kochani, o poranku, szósta rano, witam Was w mojej zielonej pasji. No i chciałam Wam pokazać, nie zawsze wszystko z dołu widać tak pięknie jak z góry. Jakież to mam widoczki o poranku. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, jak drzewka już rozkwitły, jak żurawie krzyczą. No, samoloty też latają, ale tutaj w trawie obok siedzi zajączek. Uszami do mnie macha. Gdzie ty jesteś, mój zajączku? Gdzieś się schował. Schował się skubany. A tam dalej chodziły sarenki. No nie zdążyłam ich uchwycić. Też się wszystko, jak wyszłam, to się pochowało. Migdałek kwitnąć zaczyna. O, jak przybliżam, no to niestety ten kolor ucieka. O, może tak zrobię. Rabatka narcyzowa tam właśnie za płotkami. Pięknie się ubrała w kolory. Wczoraj troszkę wieczorem wycięłam do wazonu. Teraz kolor wraca. I tutaj moja narożna rabatka. No i wisteria ubrana w pąki. Mało w tym roku ma tych pąków. Tutaj na środku w sumie niewiele. Nie wiem, czemuż tak się zadziało. Z jednej strony ma dużo. Tutaj niżej też są, zauważyłam. O, są. Ale na środku jakoś mało, chyba że jeszcze się rozkwitną. O, mój kotek mnie usłyszał i mnie woła. Tak z góry widać moje skrzynie z ziołami oraz rabatkę przy tarasie. I tak pięknie wygląda u mnie poranek o szóstej rano. O, znowu żuraw. Gdzieś żurawie wylądowały.
Jedyny urok to psują. O, bażanta teraz było słychać. Jedynie urok psują te samoloty latające. Nie wiem, czy będzie widać. O, jak pięknie tam się wszystko rozkwitło. A kolor właściwie to teraz tak wygląda. No nie mam zbyt dobrego sprzętu, by to jakoś tak odzwierciedlić. Ale chciałam się tym porankiem pięknym z Wami podzielić i przywitać. I miłego dnia życzyć.